Że jest wiele osób, które po prostu żyją w takim stanie aktualnym, im jest dobrze i oni się nie chcą uczyć, jak oszczędzać, jak zbudować sobie jakiś majątek, jak na przykład zacząć gdziekolwiek, w cokolwiek inwestować. Jak zadaję im pytanie, bo często gdzieś tam rozmawiamy i zawsze to trafia na temat kryptowalut, to pytam się, czy ktoś dotykał się, interesuje. No słyszał, ale po prostu to chyba nie dla niego. Ja mówię, a jak nie dla ciebie, jeśli ty w ogóle się tym nie zainteresowałeś? Mówię, jeśli nie kryptowaluty, to jest wiele innych rzeczy, które przechowują wartość pieniądza. Ale to ja nie mam pieniędzy. No a ile zarabiasz? Ano 12 koła. Ja mówię, a to jak nie masz tych pieniędzy? Ano bo ja mam kosztów tyle i tyle. I to zawsze zaczynają się później takie wymówki i te osoby robią wszystko, żeby tylko nie zacząć robić czegoś nowego. Nie wiem, z czego to wynika. Czy z jakiegoś, kurczę, mocnego lenistwa, czy z braku chęci, czy po prostu z oporu do tego, by się czegoś nowego nauczyć. Ale ja na przykład jak wiem, że chciałem sobie kupić drona. Zresztą moje ostatnie vlogi kręcą się wokół tego drona i chciałem kupić, bardzo mocno się zastanawiałem, ale